Cześć, z tej strony Lili, testuję perfumy. Witam Was po dłuższej przerwie. Nie nagrywałam jakiś czas filmików, ponieważ jak jeszcze słychać po moim głosie, straciłam głos na poziomie krtani i długo, długo nie mogłam nawet porządnie się wysłowić. Na razie wracam do siebie i myślę, że coś tu fajnego dla Was nagram w najbliższym czasie. Moje ostatnie próby dzisiaj z zapachami arabskimi. Na sam koniec zostawiłam właśnie tutaj zapach od Maison Alhambra Narissa Eau de Parfum Raw. I powiem, że 2-3 miesiące chyba dokładnie czekał u mnie w szafie na nakręcenie filmiku, ale to nawet dobrze, ponieważ musiałam się z tym zapachem trochę oswoić. Maison Alhambra, już kilka filmików na ten temat było. Produkuje takie perfumy, które potocznie nazywamy arabskimi. Są to moje ostatnie próby, bo na razie sobie, jeżeli chodzi o arabskie perfumy, daję spokój. Co chciałam nakręcić, to nakręciłam. Myślę, że tutaj z Waszych komentarzy też wynika, że macie spore doświadczenie i Wasze rady też pewnie zostaną tutaj wykorzystane. Zapach ten zakupiłam za około 60 zł, 100 ml opakowanie. W nucie głowy jest irys, róża, piżmo, w nucie serca tuberoza, cedr, kwiat pomarańczy, w nucie bazy fasola tonka, wanilia, drzewo sandałowe i wetyweria. Cóż mogę powiedzieć? Początek oswajania się z tym zapachem nie był lekki. Zapach był wyprodukowany w maju 2023. Ja go kupiłam około 3 miesiące temu, więc sobie troszkę poleżakował, żeby się pomacerować tutaj. Natomiast po tych 2-3 miesiącach wróciłam do testowania i od tygodnia tutaj się koło tego zapachu kręcę. Co mogę powiedzieć? Na początku zapach, jak otworzyłam i psiknęłam sobie na rękę, no to muszę powiedzieć, że wyglądał, znaczy był wyczuwalny dla mnie jak zapach taki nalany poniedziałek, jak kiedyś były wykorzystywane. Nie było takiego efektu wow, glow. Był to raczej taki okres oswajania się z zapachem, poznawania go, żeby go rozbić na czynniki pierwsze. Testowałam go codziennie, jak mówiłam, on się zmieniał troszeczkę, czasami wracał do swojego początku i tutaj robiłam testy zarówno w domu, jak i na powietrzu, żeby sprawdzić też, jak odbiera go otoczenie. W pracy też używałam i mam pewne już tutaj zdanie na jej temat. Jeśli chodzi o projekcję, uważam, że mogłaby być ciut lepsza, ale jest to zapach wyprodukowany, tak jak powiedziałam, do roku wstecz, więc no, żeby pokazał swoje prawdziwe piękno, musiał troszeczkę poleżeć. Projekcja jest taka, bym powiedziała, średnia. Według mnie, co ja tutaj też tak oceniłam, jest to taki zapach dosyć pudrowy, miękki, subtelnie słodki zapach. On jest atrakcyjny, zmienny, Dojrzały, podoba mi się i on na pewno jest trwały, ten zapach. Nie jest on na pewno duszący jak takie typowo mocno arabskie zapachy, ale bym go określiła w kategoriach spokojnego, zimowego zapachu. Dobrej jakości puder z różą się nam tutaj wymieszał. Jak podeszłam do tego zapachu któryś raz i otworzyłam swoją kosmetyczkę z perfumami i też z kosmetykami, to mogłabym powiedzieć, że w kosmetyczce, naszych kosmetyczkach kobiecych, gdzie mamy dużego, dużego rodzaju pudry, malowidła i innego rodzaju kosmetyki, tam wytwarza się pewien zapach i ten zapach właśnie jest bardzo do tego zapachu podobny, do takiego wymieszania się różnego rodzaju kosmetykach. Po 30 minutach na skórze uważam, że wychodzi z tego zapachu trochę taki mały potworek. Staje się on pudrowy, ale już zaczyna wchodzić w taki otulający, trochę dymny, staje się lżejszy. Moim zdaniem on przechodzi w taką kategorię trochę dymną, trochę bym powiedziała taką, też wyczuwam ja taki zapach jakby miry, który tutaj nie ma, ale myślę, że cała ta mieszanka zapachowa może to powodować. Na pewno jest to zapach taki, tak jak powiedziałam, na takie zimowe, jesienne wieczory dla osób, które uwielbiają pudrowe zapachy. Jest on dosyć podobny do Narciso Rodriguez Rouge, ale bym tutaj nie stawiała takiego porównania 1 do 1, bo jest on, różni się trochę od oryginału. Ja kupiłam go, szczerze powiem, z zamysłem sprezentowania go ukochanej osobie z rodziny. Bardzo dobrej, fajnej babce z rodziny, która właśnie dzisiaj ma urodziny i postanowiłam już w końcu wyciągnąć ten zapach, nakręcić filmik, ponieważ dzisiaj ten zapach znika, tak? Jest spakowany dzisiaj na urodziny i będzie sprezentowany na prezent. Osoba, która zostanie przeze mnie obdarowana, bardzo lubi takie pudrowe zapachy, trochę wpadające w róż, w dymną, taką trochę kadzidło, takie zapach, takie wymieszane generalnie lubi zapachy. Ja, szczerze powiem, ja nie przepadam za takimi zapachami, ale mam szacunek do tego odpowiednika od Maison Alhambry, ponieważ jest to na pewno zapach trwały. Jak za te pieniądze, to około 60 zł za niego dałam. Nie straciłam w ogóle żadnych wielkich pieniędzy. Jest on dosyć trwały, na pewno po zakupie warto dać mu się trochę pomacerować, żeby trochę poleżał, oswoić się z nim. Jeżeli ktoś nie lubi takich dymnych zapachów pudrowych, to musi sobie to najpierw gdzieś tam sprawdzić, myślę, w sklepie albo zamówić jakąś próbkę. Myślę, że osoba, która zostanie przeze mnie obdarowana, będzie zadowolona z tego zapachu, ponieważ lubi te zapachy, ale tak jak powiedziałam, zapach musi się osoba każda z nim oswoić. Wstępnie, tak jak mówiłam, przypominał mi takie zapachy, nie chcę brzydko mówić, że bazarowe, bo nie o to mi chodzi, ale Jestem dzieckiem lat 80., więc pamiętam zapachy Być Może i on mi przypomina tu troszeczkę na początku zapach Być Może, ale właśnie wyszedł z tego impasu, chociaż te zapachy wcale nie były takie złe. I pokazał swojego małego potwora, że on się potrafi zmieniać, dopasowywać do osoby, która go nosi, ale tak jak mówię, nie była to miłość od pierwszego wejrzenia, nie był to efekt wow. Czytałam też troszeczkę opinie na naszych stronach, na stronach zagranicznych. Oceny są takie od 3 do nawet tak 4 na 5, więc chyba nie jest ten zapach taki aż super. Natomiast widziałam też tu komentarze w niektórych filmikach, że z arabskich zapachów na pewno on będzie trwały i dosyć taki porażający, uderzający, na pewno zachodzący w pamięć. I ja na pewno ten zapach mam w pamięci i będę się jeszcze z nim stykała na tej osobie, jak ktoś się tam zaperfumuje nim. Więc zobaczę też, jaki będzie odbiór mój i tutaj jeszcze umieszczę jakiś dodatkowy komentarz. Dajcie znać, czy mieliście z tym zapachem do czynienia. Z tego co wiem, to pani chyba Jola Maj miała do czynienia z tym zapachem. Fajnie by było, jakbyś się, Jolu, podzieliła z nami na temat tego zapachu, jakie są Twoje odczucia i pozdrawiam Was serdecznie.